No, żeby mieć taką figurę, jaką miałam kiedyś, a którą przez kilka lat musiałam ukrywać pod, powiedzmy to, pod luźniejszymi ubraniami. Nie było źle, bo to było jakieś takie solidne 36, 38, ale to nie były moje kształty, to musiałam zrezygnować ze słodyczy. Odkryłam w wieku lat 50, po 50 odkryłam, że mój nienaganny metabolizm niestety nie jest już taki nienaganny. I ja jestem osobą naprawdę uzależnioną od słodyczy i ja nie jem słodyczy mało. Jadłam słodycze naprawdę w dużych ilościach. Potrafiłam zjeść 2 tabliczki czekolady naraz, potrafiłam zjeść 3 tabliczki czekolady naraz. Bardzo intensywnie pracuję, pracuję na kilku płaszczyznach. Siłą rzeczy mam sporo stresów i potrzebowałam takiego dopalacza, ale mam w domu bardzo mądrego syna, który jest psychologiem, świetnym psychologiem i mój Gaspar mi wytłumaczył, że to, co ja robię, nie tylko, że jest psychologiem, ale jest również trenerem personalnym. Nie pracuje w zawodzie, ale tak sobie kiedyś wymyślił. No i ma narzeczoną naszą Kasię, która jest dietetykiem. I oni mi wytłumaczyli, że to, co ja robię, to są takie puste kalorie na chwilę, że ja dorzucam do tej swojej lokomotywy takie paliwo, które się bardzo szybko przepala i de facto nie ciągnie tej lokomotywy dłużej. Wytłumaczył mi, że ilość zjadanych przeze mnie słodyczy wpływa na mój organizm bardzo źle. Nie tylko w kwestii tego, że ten organizm jakoś tam wygląda, jak wygląda. No więc wzięłam się za siebie, ograniczyłam zdecydowanie słodycze. Jem w tej chwili jak na siebie to nie zrezygnowałam całkowicie. Mikroskopijne ilości. Basen, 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 basen. I w domu 3 razy w tygodniu pod okiem mojego dziecka albo przykleja mi, jak go nie ma, nie mamy okazji się spotkać, czy wrzuca mi do walizki, jak jadę, rozpiskę, jakie treningi mam robić. Nie korzystam z jakichś wykwintnych siłowni. Ja jestem w ogóle osobą, która wychodzi z założenia, że nie trzeba mieć nie wiadomo jakiego sprzętu, nie trzeba się urodzić nie wiadomo gdzie, nie trzeba mieć koronowanej głowy, żeby w życiu dopiąć swoje cele i swoje marzenia.